Sterowanie z pilota, sterowanie z aplikacji na telefon, sterowanie z asystenta Google'a. OK Google, turn on the light. OK Google, change color to violet. Oznacza to jedno, że dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kontroler S P pięćset jedenaście E, który posiada sterowanie z pilota, z aplikacji na telefon oraz asystentów takich jak Google czy Alexa. Czy warto, jakie ma tryby, jakie ma możliwości i ograniczenia, dowiecie się z dzisiejszego materiału, więc warto obejrzeć do końca. Zapraszam. Ostatnio narzekałem, że muszę całe stanowisko rozwalać, żeby nagrać film. Nadal tak jest. Tutaj mamy nasz piękny, ukochany kontroler S P pięć jeden jeden E. W zestawie znajdziemy takie fanty jak sam kontroler S P pięćset jedenaście E, pilota posiadającego masę przycisków w kolorze białym oraz instrukcję obsługi, którą warto przeczytać, ponieważ jest tutaj masa przydatnych informacji. Między innymi komendy dla Alexy, dla Google Home'a, co zrobić, jak nie będziecie mogli się połączyć z kontrolerem, jak go skonfigurować oraz tutaj opisane tryby naszego pilota. Warto to przeczytać, jeżeli macie jakieś problemy. Sam kontroler jest naprawdę bardzo prosty i w systemie plug and play, czyli tutaj wtyczka pięć i pół razy dwa i jeden milimetra od zasilania. Tutaj mamy odbiornik do naszego pilota oraz dwa wyjścia sygnałowe. Niestety są to wyjścia w formie rozdzielacza, czyli jak włączamy tryb tęczy, to na obydwu wyjściach jest tryb tęczy. Jak włączamy kolor czerwony, na obydwu jest kolor czerwony. Nie da się sterować nimi osobno. Trzeba również pamiętać, że jest to droższa wersja, ponieważ tańsza ma tylko jedno wyjście J S T trzypinowe, a droższa ma dwa wyjścia. Jeszcze z ważnych rzeczy, kontroler obsługuje napięcia od pięciu do dwudziestu czterech woltów, ale jeżeli podamy mu pięć woltów, to na wyjściu będzie pięć woltów. Jeżeli podamy mu dwanaście woltów, to na wyjściu będzie dwanaście woltów. Więc ważna informacja, żebyście nie spalili sobie LEDów. Z drugiej strony kontrolera mamy przycisk od zmiany trybu, przycisk od włączania oraz wyłączania LEDów oraz od zmiany prędkości trybu. Sam pilot posiada opcję włączenia oraz wyłączenia, palety barw R G B, kolor biały, tęcze, meteor, gwiazdy oraz tryb ognia, zmiana jasności, zmiana prędkości, zmiana trybu, tryby do it yourself, zmiana trybu muzycznego oraz zmiana sensitivity naszych trybów muzycznych, ponieważ tak, kontroler S P pięćset jedenaście E posiada tryby dynamiczne, statyczne, muzyczne oraz nastrojowe, czyli pełen komplet, jaki można sobie tylko wymarzyć. Ograniczenia jest jedno.
Maksymalnie dziewięćset diod na jedno złącze, czyli tu maksymalnie dziewięćset diod oraz tu maksymalnie dziewięćset diod, łącznie tysiąc osiemset diod. Teraz przyszła pora na test, więc L E D W S dwadzieścia osiem dwanaście B sześćdziesiąt diod na metr czarne P C B z przylutowaną wtyczką J S T trzypinową, kontroler S P pięćset jedenaście E oraz dzisiaj zrobimy coś totalnie nowego. Zawsze używaliśmy takiego zestawu, prawda? Czyli zasilacz, wtyk oraz drugi wtyk pięć i pół razy dwa jeden milimetra. Trzeba było sobie to wszystko samemu przykręcić i było z tym troszkę zabawy, no i wiadomo, trzeba się na tym chociaż odrobinkę znać, żeby podłączyć to dobrze. Natomiast mam Wam coś ciekawszego do pokazania, mianowicie gotowy zasilacz do L E D ów A R G B. Zasilacz plus przewód zasilający. Jest to zasilacz pięć woltów osiem amper, czyli czterdziestowatowy. Idealny, żeby podłączyć na przykład dwa metry takich W S-ek. Więc jeżeli robicie sobie na przykład podświetlenie za biurkiem, a nie chcecie podłączać tamtego zasilacza, tylko chcielibyście coś takiego plug and play, to serdecznie polecam. Od dzisiaj można go kupić w linku w opisie. Wtyczkę ma pięć i pół razy dwa jeden milimetra, więc z kontrolerem łączymy się po prostu plug and play. Podłączenie tego wszystkiego jest ekstremalnie proste. Pierw rozwijamy sobie tutaj nasz zasilacz, no i po kolei pod zasilacz podłączamy nasz przewód z wtyczką. Następnie pod kontroler podłączamy nasz zasilacz, wtyk pięć i pół razy dwa jeden milimetra, a następnie pod kontroler podłączamy L E D. Gotowe! To już jest wszystko. To jest gotowy zestaw. Wystarczy podłączyć do prądu i działa. Tylko tyle. trzydzieści sekund roboty. Jak można zauważyć, nasz zestaw plug and play pięknie śmiga. Pierwszy testujmy kontroler, czyli na przykład wyłączyć L E D, włączyć L E D, czerwony, zielony, niebieski czy biały, który na całej długości jest biały, ponieważ to są dwa metry, więc nie wymagają one jeszcze dodatkowego zasilania. Tryb Rainbow, tryb Meteor, tryb gwiazd oraz tryb ognia, który na pewno wielu osobom się spodoba. Można spowolnić cały efekt oraz przyspieszyć. Dalej mamy oczywiście zmiany trybów, tryby muzyczne. Halo, halo, jak mnie słychać? Halo, halo, witam serdecznie. Z tej strony Pathen. No i wszystko jak najbardziej działa. No i oczywiście jak przejdziemy sobie na przykład na ten efekt, no to zmiana jasności. Oczywiście w trybach dynamicznych również można zmieniać jasność. Aby podłączyć kontroler pod aplikację, pobieramy aplikację Fairy Nest. Następnie klikamy u góry plusika. Oczywiście musimy się do niej zalogować i tak dalej, trzeba przejść całą procedurę, a później należy włączyć lokalizację oraz podłączyć się pod swoje Wi-Fi. Klikamy tutaj u góry po prawej plusika, logujemy się do swojej sieci Wi-Fi, następnie dajemy Continue i mamy coś takiego, czyli tryb manualny łączenia się i automatyczny. My wejdziemy w automatyczny, czyli mamy przytrzymać przycisk Power, aż L E D zaczną mrugać.
A teraz kliknąć Continue i chwilkę poczekać. Samo łączenie trwało około trzydzieści sekund. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj nasz kontroler S P pięćset jedenaście E. Możemy go tutaj wyłączyć oraz włączyć. Dalej mamy sto osiemdziesiąt trybów dynamicznych. Tutaj mamy tryby nastrojowe, jak na przykład ogień oraz gwiazdy. Jest też tęcza. Przesuwając w bok mamy tryby muzyczne. Halo, halo, jak mnie słychać? Halo, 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 halo. Halo, halo. Widzicie, działają bardzo dobrze. Jeżeli chcecie stąd przejść na tryby dynamiczne, klikacie tutaj na środek. Zmiana jasności oraz zmiana prędkości trybu również tutaj jest. Klikając tutaj mamy tryby statyczne. Czerwony, zielony, niebieski. I oczywiście tryby nastrojowe dla trybów statycznych. Zmiana jasności również jest. Dalej u góry po prawej mamy możliwość ustawienia, kiedy nasze L E D mają się włączyć automatycznie oraz wyłączyć, oraz na samym końcu ustawienia, gdzie można zmienić nazwę kontrolera oraz skalibrować jego kolory. Można to zrobić przy okazji. Zielony, niebieski, no i kalibracja gotowa. Jeżeli natomiast jesteście ciekawi, jak podłączyć wasze S P pięćset jedenaście E pod Google Home'a, to na moim kanale jest odcinek pokazujący krok po kroku, jak to zrobić. Jeżeli chcielibyście ten odcinek zobaczyć, to macie tutaj kartę, albo możecie wejść na mój kanał i to będzie chyba dwa czy trzy odcinki temu wrzucony odcinek. Warto zobaczyć, ponieważ jest to naprawdę ciekawe. Z racji tego, że tutaj mamy S P pięćset jedenaście E, ale drugi taki sam mam pod biurkiem, to pokażę Wam tryby świecenia tutaj za podświetleniem mojego biurka. Wtedy będzie to lepiej widoczne. No, zachęcam do obejrzenia.
Czy S P pięćset jedenaście E zasługuje na tytuł najlepszego kontrolera na Wi-Fi, którego kiedykolwiek testowałem? Według mnie tak. Ostatnim kontrolerem, który miał to miano, był S P sto osiem E i on jest genialny, ale nie posiada on pilota i nie posiada on tak ładnych trybów i tak dużych możliwości, jakie ma S P pięćset jedenaście E. Jeżeli chcielibyście zakupić L E D-y, kontrolery czy zasilacze, wszystko jest dostępne w linku w opisie, więc tam warto zajrzeć, a sprzedający, który to sprzedaje, jest naprawdę warty zaufania. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego kontrolera albo jeszcze coś chcielibyście wiedzieć dodatkowo, sekcja komentarzy jest cała dla Was. Można mnie również znaleźć na serwerze Discord, którego również macie w opisie, też serdecznie zapraszam. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!